Pani Joanno, witam serdecznie na imprezie Kamaga. To jest dla mnie zaskoczenie, bo jak do tej pory bywałem na różnych eventach właśnie show biznesowych, no to pani tutaj nie była. A tu proszę bardzo.
No, z przyjemnością przyjęłam zaproszenie, ponieważ uważam, że młodzi artyści wymagają odpowiedniej oprawy, wymagają promowania i bardzo się dobrze dzieje, że właśnie jest takie miejsce, gdzie są nagradzani, wyróżniani, gdzie mogą się poczuć wspaniale.
Czy pani się czuje jako właśnie trochę jako taka ikona mody?
Nie no, bez przesady <laughs> z tą ikoną mody. Moja mama robiła pierwsze w Polsce rewie mody w latach 50. ubiegłego wieku. No, nawet do dzisiaj mam zdjęcie modelki, którą zatrudniała, o rudych, płomiennych włosach, takich może bardziej kasztanowych. I miała pseudonim Stonka, bo to były czasy, kiedy podobno Amerykanie zrzucali stonkę na nasze pola ziemniaczane. No to była suknia, która myślę i dzisiaj by się mogła spodobać.
Wszyscy panią...
Także wyssałam modę, można powiedzieć, z mlekiem matki, ale oczywiście no, ja jestem troszeczkę z innej epoki, a teraz także z innej galaktyki.
To prawda, ale ogólnie lubi pani robić zakupy i na przykład przymierzać ubrania i tak dalej?
Tak, bardzo lubię, dlatego że moja mama miała wypożyczalnię sukien, a przedtem pracownię krawiecką i widziałam, że zupełnie inaczej wygląda sukienka na manekinie lub na wieszaku, a zupełnie inaczej na figurze. I coś, co jest świetne, jak wisi w sklepie, wcale nie musi ubierać i odwrotnie, coś, co nie wpada wcale w oko, bo wygląda nieciekawie, naraz na figurze okazuje się rewelacją. Tak, bardzo lubię wyszukiwać sobie różne ubrania, no i ubierać się tak nie do końca standardowo, jak polityczki w polskim Sejmie, które tak naprawdę są szare i bezbarwne.
No właśnie, a pani nadała pięknego kolorytu scenie politycznej, chociażby poprzez te piękne czerwone korale. Widzę, że dzisiaj już dodatkowo z powrotem wrócił ten trzeci sznur korali.
Byłam w domu w Gdyni, no a mam mały zapas korali, dlatego że no, muszę rozdawać korale, ale muszę też je uzupełniać. Przecież każdy koral to jest zdobyta galaktyka.
Jeden sznur korali oddała pani Małgorzacie właśnie Trzaskowskiej. Czuje pani nadal tą dumę, że wsparła Trzaskowskiego podczas wyborów?
Znaczy, było to dla mnie naturalne. Jestem matką terminu kaczyzm i chyba największą krytyczką rządów kaczystów. Także no wiadomo było, kogo mogę poprzeć.
Obudziła 2 czerwca obudziła się pani w nowej rzeczywistości. Prezydentem jednak został wybrany przeciwnik pana Trzaskowskiego, Karol Nawrocki. Co to była za pobudka? Koszmar?
To znaczy obudziłam się dokładnie w takiej samej rzeczywistości, a nie w innej, ponieważ do tej pory rządzi, chociaż niezbyt udolnie, koalicja 15 października. Prezydentem jest przedstawiciel PiS-u i nic się nie zmieni.
Na kolejne 5 lat dalej będzie to samo.
No, czy za 5 lat, to nie wiadomo, bo jeżeli rząd się nie weźmie do roboty i nie zacznie spełniać obietnic wyborczych, to możemy się obudzić w trzecim już kaczyzmie.
No właśnie, za co najbardziej pani jest zła na tą koalicję 15 października?
Za to, że najpierw nakłamała podczas kampanii wyborczej w 2023 roku, a teraz zamiast cokolwiek robić, to się wyłącznie kłóci o stanowiska. No teraz też miała być rekonstrukcja rządu, od dawna na nią czekamy. Wcale rekonstrukcja się nie zapowiada, bo już widać, że raczej wszystko zostanie po staremu. No, uważam, że nie trzeba obiecywać gruszek na wierzbie, bo potem właśnie wyborcy są rozczarowani. Trzeba realizować wyborcze obietnice. No, ta koalicja, tak naprawdę to, że Nawrocki został prezydentem, w pewien sposób dla tej koalicji jest wygodne, dlatego że przecież i tak nie uchwaliłaby ani ustawy dotyczącej świeckiego państwa, ani związków partnerskich, ani liberalizacji ustawy antyaborcyjnej. No a tak będzie mogła dalej mówić, że nie uchwala, dlatego że prezydent nie podpisze.
Więc im to jest tak jakby na rękę. A co pani w ogóle myśli o Donaldzie Tusku jako premierze? Czy on się sprawdza, czy jednak według pani on jest do odwołania?
Znaczy, to jest sprawa koalicji, jakiego chcą mieć premiera. Uważam, że za bardzo pobłaża swojemu gabinetowi. Powinien być bardziej wymagający w stosunku do ministrów. Kiedy zasługują na to, żeby ich z hukiem wyrzucić, to trzeba ich z hukiem wyrzucać, a nie pozwalać podawać się do dymisji.
Trzaskowski, czy po raz trzeci powinien kandydować na urząd prezydenta za 5 lat? Czy już powinni wyszukać nowego kandydata z koalicji?
Znaczy myślę, że ta sprawa już została całkowicie przesądzona. To nie są <laughs> te zabawy dzieci, że do 3 razy sztuka.
Czy jednak powinni szukać kogoś nowego?
To znaczy, no, to jest sprawa partii, która wystawia swojego kandydata. Ja tutaj nie będę w to się mieszać. Także myślę, że za 5 lat zostanę prezydentem i nie będzie problemu.
O, i to jest bardzo dobre zdanie. Mówi pani, że założy własną partię. Jakie jest zainteresowanie właśnie, bo pani już ogłosiła, że taki ruch, prawda, czerwonych korali.
W ciągu 2 dni zapisało się prawie 5000 osób.
Bardzo dużo. Jak pani będzie robić selekcję?
To znaczy, będzie to zupełnie nowy typ partii, gdzie organizowanie się partii będzie oddolnie robione. Będą się wyłaniać naturalni liderzy, a ja będę taką właśnie matką, która będzie czuwać, żeby nikomu nie stała się krzywda.
Jakie pani chce mieć poparcie procentowe na początek?
To znaczy skromnie myślę o 50 posłach.
Dużo, jakby nie było.
To znaczy i dużo, i niedużo. No, takie nowe partie na ogół mają właśnie w najlepszym razie takie poparcie. Natomiast no, ciągle w Polsce jest ten duopol POPiS. Myślę, że on się kończy, dlatego że w pierwszej turze, w grupie wyborców do 29 lat Trzaskowski miał tylko 13% poparcia, Nawrocki 12%, czyli razem tylko co czwarty Polak poparł POPiS, a więc widać, że nadchodzi zmiana i myślę, że no, dużo osób w tej chwili chce, żebym była twarzą tej zmiany w pewnej takiej kontrze do Konfederacji, która z drugiej strony sceny politycznej jest twarzą takiego brunatnienia Polski. No a ja będę twarzą, nie powiem czerwienienia, ale w każdym razie będę twarzą, czy już jestem twarzą takiej Polski przyjaznej dla wszystkich, która nikogo nie dyskryminuje i dla wszystkich jest matką.
Jak pani zapamięta Andrzeja Dudę jako prezydenta?
W ogóle go nie zapamiętam, nie jest wart zapamiętania.
Będzie pani tęsknić za nim?
Myślę, że kiedy Nawrocki zostanie prezydentem i zacznie pokazywać, co potrafi, to będziemy w jakiś sposób wszyscy z rozrzewnieniem wspominać Andrzeja Dudę.
A pierwsza dama, Agata Duda, jak zapamiętają pani?
Że była tylko wieszakiem na ubrania.
A chociaż ładnym?
Co kto lubi.
Czyli rozumiem, że te wszystkie garsonki nie są w pani stylu.
Nie, absolutnie, aczkolwiek no, była chwalona przez wielu projektantów mody, a przez innych ganiona, także no, jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził.
Pani Agata Duda była przed zostaniem pierwszą damą nauczycielką języka niemieckiego. Czy według pani powinna wrócić do uczenia dzieci?
No to zależy tylko od niej, czy chce zająć się innymi zajęciami, no bo w jej wieku trudno sobie wyobrazić, żeby przeszła na emeryturę.
Czy pierwsze damy powinny właśnie mieć płacone?
Uważam, że nie.
Dlaczego?
No dlatego, że niektóre coś robią, a inne nic nie robią, a płacić można tylko za wykonaną pracę.
Która z pierwszych dam według pani była taką no najlepszą w Polsce?
No to nie tylko moje zdanie, ale wszystkich obywateli i obywatelek, Jolanta Kwaśniewska.
Dzięki tym wyborom, które były teraz, no stała się pani poniekąd gwiazdą i celebrytką. Jak się pani czuje właśnie jako taka celebrytka?
No, trudno powiedzieć, jak długo to potrwa, ale teraz rzeczywiście wzbudzam bardzo duży entuzjazm. Bardzo wiele osób chce się ze mną sfotografować, chce, żeby ich przytulić, pocałować, chcą ze mną porozmawiać. Jest to oczywiście bardzo miłe, także czuję się z tym bardzo dobrze. Natomiast chcę, żeby to się przełożyło na właśnie taki ruch polityczno-społeczny, który zmieni Polskę i sprawi, że wszyscy obywatele i obywatelki będą się lepiej czuli w Polsce.
A nie boi się na przykład pani psychofanów albo na przykład wrogów właśnie pani poglądów, że ktoś by mógł panią nagle w tłumie zaatakować?
Ja się niczego nie boję.
Rozumiem, że takich sytuacji też nie było w życiu.
Ale oczywiście, że były. Pamiętam, kiedy startowałam do Parlamentu Europejskiego, to w Krakowie do mnie wystartował facet z nożem. No są różne sytuacje. Moje biuro było oblewane czerwoną farbą, malowano na nim. Natomiast no, ja nie należę do tych polityków, którzy z tego powodu absorbują policję, dlatego że wychodzę z założenia, że kiedy decydowałam się na życie polityczki, to wtedy wiedziałam, że są różne zagrożenia, różne niebezpieczeństwa, a poza tym wyznaję również, teraz się mówi tyle o hejcie, a ja już w 2002-2003 roku dostawałam listy czy karty pocztowe no, z tekstami, przy których dzisiejszy hejt jest niczym. Przysłano mi nawet sznur, żebym się powiesiła z podpisem prawdziwy katolik. Także Ja jestem przyzwyczajona do tego rodzaju zachowań. No na szczęście nie biorę ich sobie do serca, mam silny charakter i wyznaję taką jeszcze starożytną zasadę, że przecież gdyby mnie osioł kopnął, to też bym go do sądu nie podawała.
Nasz nowy prezydent Karol Nawrocki, on się trochę wywodzi z tych takich szemranych środowisk, bo był kibolem na przykład. Co pani o tym sądzi, że osoba, która wcześniej brała udział w ustawkach, dzisiaj jest prezydentem?
Uważałam, że z takim życiorysem czy taką przeszłością nie powinno się w ogóle kandydować na prezydenta, no ale połowa Polaków uznała inaczej.
Czy to są właśnie ci Polacy, którzy takie ustawki uznają za swoją...
Nie przesadzajmy, że w Polsce jest połowa Polaków, którzy biorą udział w ustawkach. Nie, to było jak zwykle w Polsce głosowanie przeciwko, a nie za kimś. To było głosowanie na mniejsze zło, przy czym tym mniejszym złem dla jednych był Karol Nawrocki, a dla drugich Rafał Trzaskowski. Natomiast marzę o takiej Polsce, w której się będzie głosowało na większe dobro.
A jak pani myśli, jaką pierwszą damą będzie Marta Nawrocka?
No to się okaże.
Jaką chciałaby pani, żeby była?
Dobrą.
I też, żeby zabierała głos w ważnych sprawach.
Tak, żeby zabierała głos w ważnych sprawach, ale przy jej poglądach to może lepiej, żeby nie zabierała.
Na zakończenie się jeszcze dopytam o taką dosyć teraz ważną, pilną sprawę, czyli Robert Lewandowski postanowił odejść z kadry i dopóki właśnie trenerem będzie pan Probierz, no to zawiesza swoją grę w naszej polskiej reprezentacji. Co pani o tym wszystkim myśli?
To dokonał takiego wyboru, jego sprawa. Jakoś specjalnie mnie to nie podnieca.
Pani w ogóle jest fanką piłki nożnej, czy nie?
Nie, nie jestem fanką piłki nożnej, a wręcz zarobki piłkarzy uważam niektórych za nieprzyzwoite.
Nieadekwatne do wyników na przykład.
Znaczy nieadekwatne do pracy, jaką dają.
Czyli bardziej by pani na przykład gdzie te pieniądze ulokowała? Jak nie dla piłkarzy, to na przykład gdzie?
No, mamy ogromne potrzeby, to jest ochrona zdrowia, to jest szkolnictwo, edukacja, to jest budownictwo mieszkaniowe, znaczy pieniądze wszędzie są potrzebne, aczkolwiek oczywiście no, ci, którzy płacą te szalone pieniądze piłkarzom, no to przecież jeszcze na tym zarabiają, przecież to nie jest działalność charytatywna, tylko uważam, że żyjemy w nieco nienormalnym świecie. No, z tego, co tam liczono, to Lewandowski zdaje się 12,5 miliona miesięcznie zarabia.
Uważam, że już od takich zarobków to powinny być wysokie podatki.
A ten lament wszystkich fanów, dziennikarzy, że Robert Lewandowski odszedł z polskiej kadry, uzasadniony czy bezpodstawny?
To znaczy, wydaje mi się, że połowa wykazuje lament, a połowa zadowolenie, ponieważ nieraz o nim mówiono, że on zawsze gra na siebie, a nie na innych i że nie bardzo w tej drużynie się naszej sprawdzał, co po wynikach było widać.
No tak, no ta Polska zawsze albo odpadała już w zgrupowaniach, albo gdzieś tam od razu odpadła na początku mistrzostw, no i zero wyników.
A przecież jak niezapomniany trener Górski mówił, bardzo prosto jest wygrać, trzeba tylko strzelić więcej bramek niż przeciwnik.